Słuchajcie, kochani, dziękuję Wam. Naprawdę Wam dziękuję. Powiem Wam szczerze, nie sądziłem, że ten rok aż tak się rozwinie. Że ten rok da mi aż taki impuls, żeby dalej się rozwijać. No bo zobaczcie, zaraz osiągniemy dwieście tysięcy obserwujących na tym kanale. Ruszyłem też na inne platformy. Generalnie jestem coraz bardziej aktywny wszędzie. Teraz w listopadzie, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi listopad, będę na Męskiej Akademii Rozwoju. Będę miał możliwość dosłownie przed całą grupą przeprowadzić warsztat, w którym będę chciał zarazić innych tym tak naprawdę, co przeżywałem. Moją energią, moim, moim doświadczeniem, tym, jak ja sam siebie zmieniałem. Bo ja kiedyś nie byłem taki, jaki jestem. Byłem dużo gorszy, byłem złym człowiekiem, byłem zagubionym człowiekiem, ale odnalazłem w sobie siłę do walki. I teraz słuchajcie, to jest tak bardzo ważne, żeby móc to przekazać. Dlatego będę dwudziestego pierwszego na pewno, będę tam na tym panelu dyskusyjnym i będę na moich warsztatach. I mam nadzieję, że będę w stanie na żywo tak naprawdę przekazać tą energię dobrym ludziom. Także słuchajcie, trzymajcie kciuki za rozwój tego kanału, trzymajcie kciuki za rozwój mój, bo ja potrzebuję was tak samo jak wy potrzebujecie mnie. Razem tworzymy coś, co jest, to jest wspaniałe, bo tak naprawdę to nic nie kosztuje, a każdy jeden człowiek może coś z tego wyciągnąć. Każdy jeden człowiek może tutaj tak naprawdę odnaleźć coś dla siebie. I taki był cel, mój cel, aby prowadzić ten kanał. Żeby ludzie nie tylko dostawali motywację, ale dostawali prawdę. Jak wygląda życie, jak wygląda świat, jak ja ten świat widzę. Bo tak naprawdę to, co tu mówię, to jest moje spojrzenie na życie. Nic innego. Dlatego słuchajcie, do zobaczenia w Warszawie i mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, żebyśmy budowali tą społeczność przez następne lata. Pozdrawiam.